Ja Wisła, ja Wisła! Ja Wisła, ja Wisła! Ja Wisła, ja Wisła!
Startuję z numerem 169.
Okej.
Nazywam się Marek. Pochodzę, no mieszkam w Skawinie za Krakowem.
Udawajcie, że was to bawi.
Jeszcze tak.
Do zobaczenia. Jaki masz numer? 169. Powodzenia, powodzenia.
Ja Wisła, ja Wisła! Jak mnie słyszysz? Ja Wisła, ja Wisła! Ja Wisła, ja Wisła!
Jak się tu w ogóle znalazłeś? Jesteś debiutantem?
Jestem debiutantem na tej trasie. Jakieś 2 lata temu byłem z rodziną na tej ścieżce przejechać się rekreacyjnie. Zobaczyłem no, wariatów, którzy jadą.
O, trafiłeś na wyścig akurat.
Trafiłem na wyścig, tak.
Aha.
No i uznałem, że trzeba to zrobić.
Ale startowałeś w ogóle jakiś innych ultra jeszcze? Czy to Wisła jest w ogóle...
Tak, tak. Mam zrobionego Diablak, to jest triatlon na dystansie pełnego Ironmana po górach z 6000 przewyższeń.
Aha. O kurczę. O ja piernicz.
Plus w tamtym roku zrobiłem 2 biegi górskie po 100 km. Niepokornego Mnicha i Glińską setkę.
A, okej, czyli raczej biegowo-triatlonowe klimaty, a ultrarowerowe pierwsze, tak?
Raczej tak. No i chciałem sobie odpocząć tutaj na tej jeździe na rowerze.
Ja Wisła, ja Wisła! Jak mnie słyszysz? Ja Wisła, ja Wisła! Ja Wisła, ja Wisła!
Chciałeś odpocząć, no dobrze, dobrze.
Dystans tak, dystans 1200 km mnie w ogóle nie ruszał. Myślałem, że to będzie przejazd po prostu ścieżką, trochę szuterkiem, połączony ze zwiedzaniem miast, które leżą nad Wisłą. No natomiast okazało się inaczej. Już po trzecim kilometrze chciałem rzucić rowerem.
Dobre, dobre. No to dobre, powiem ci, że pierwsza osoba, znowu rozmawiam z tysiącami ludzi, a pierwszy potraktował to jako spacerek.
No, skończyło mnie najbardziej to, że zgubiłem się w tak zwanej Amazonii za Warszawą.
Aha, a to pisałeś na Facebooku, ktoś pisał, tak? To ty, tak?
Tak, tak. I to jestem właśnie ja.
A, okej.
Czułem się świetnie wyjeżdżając z Warszawy, tam miałem, nie wiem, 150-160 km zrobione.
Aha.
Była godzina 9 wieczór. Ale czułem się bosko, sobie myślę, zrobię tą Amazonię, będę miał z głowy. Wiedziałem, że trzeba tam uważać, że można spaść. Ale miałem latarkę, czołówkę. Po pokonaniu pierwszego tam odcinka takiego nasypu z piasku, nie wiem, czy tam jest żwirownia, czy coś takiego.
Aha.
Weszliśmy w taki gąszcz, no, lasów, krzewów, już nie było nic widać. Trak zaczął mi się gubić. Ja zacząłem kręcić się w kółko, w ogóle straciłem orientację.
O kurczę.
No i postanowiłem rozbić hamak. I się tam przespać.
Jak w prawdziwej Amazonii.
Tak.
Aha.
No ale że człowiek głupi, śpiwór wyrzuciłem przed samym wyjazdem z sakiew, bo uznałem, że tylko folia NRC mi wystarczy i pod nią się prześpię. Ale było tak zimno, że w Amazonii obudziłem się o 4 nad ranem i musiałem z niej uciekać.
A jeszcze nie wiedziałeś, w którą stronę, tak?
Jeszcze nie wiedziałem, w którą stronę, ale jakoś...
Ja pierniczę, dobre.
No i ta Amazonia mnie strasznie skończyła. O godzinie 6 ją pokonałem, ale szczerze powiedziawszy miałem dość.
Ja Wisła, ja Wisła! Jak mnie słyszysz? Ja Wisła, ja Wisła! Ja Wisła, ja Wisła!
No ale tu jakoś jesteś tutaj dziwnie.
Powiem ci tak, że później było 100 km męczących przez płyty, dołujących psychicznie do Dęblina, ale udało mi się dojechać do Kazimierza Dolnego.
Aha. Mhm.
W Kazimierzu Dolnym postanowiłem, że no nie jest mi to takie potrzebne i kupiłem bilet na pociąg powrotny do domu.
No i co się okazało, żeby dojechać do jakiejkolwiek stacji kolejowej,
<laughs> No.
która mnie zawiezie do Krakowa, muszę pokonać 100 km. Wybrałem Radom, bo było najlepsze połączenie.
Aha.
Kiedy zadzwoniłem na infolinię PKP, powiedziano mi, że mi rowerka nie wezmą i mogę jechać sam albo bez rowerka, więc uznałem, że pojadę te 100 km, bo wyspałem się, trochę odżyłem, że pojadę 100 km dalej wzdłuż trasy, najwyżej w Sandomierzu prześpię, a później z Sandomierza już pojadę do domu.
I tak sobie jedziesz.
Ale taki jest świat ultra, że odżyłem i jadę dalej. Jutro chcę to skończyć.
Ja rozumiem, jedziesz do mety, nie do Krakowa, tylko na metę, tak?
Tak, tak, jutro chcę to skończyć.
Ale to jest historia po prostu naprawdę epicka. Gość, który kupił bilet kolejowy i jedzie i szukasz tego pociągu.
Taki jest świat ultra, tak? Ale tutaj jest najfajniejsza ekipa, z nimi mi się jedzie najlepiej.
Ja powiem ci, że twoja historia z tym spaniem i potem z tym pociągiem to naprawdę przebija różne historie.
Najfajniejsza.
Ja się nasłuchałem od was no przeróżnych rzeczy, ale ta jest naprawdę epicka.
No głupi jestem, no.
<laughs> Dlaczego jesteś głupi?
Wydaje mi się, że jestem Rocky, nieśmiertelny. Wszyscy mi odradzali tej Amazonii na noc.
A, ty jednak postanowiłeś pokazać, że...
Tak. Chciałem pokazać, chciałem mieć to z głowy, no. Kolejny jakiś trudny odcinek.
Okej.
A czułem się fizycznie dobrze.
No, rozumiem. Powinieneś być wdzięczny PKP, że nie miało wagonu na rower.
Tak, tak.
No jakby miało, to byście tutaj nie było.
No człowiek nie myśli, jak jest niewyspany, nie jadł. Poza tym wtedy jak dojechałem do Kazimierza, też była ulewa straszna, w nocy były burze. Odechciewa się wszystkiego, tak?
No tak, tak. No tak, bo to rzeczywiście ten okres burzowy. No. Fajnie, nie no, historia po prostu, jakaś fajna grupa, tutaj śpiewaczka, tak, tu śpiewaczka, tu no po prostu co jeden to lepsze historie opowiada.
Nie, ta grupa jest super. Tak.
Ja Wisła, ja Wisła! Jak mnie słyszysz? Ja Wisła, ja Wisła! Ja Wisła, ja Wisła!
Tak się mijaliśmy z Patrycją, zaczęliśmy w ogóle ten wyścig.
Słuchajcie. Aha.
Oboje popatrzyliśmy na siebie z wielkimi oczami, jak zobaczyliśmy to błoto na tym polu.
<laughs> Tam przed Malborkiem, tak.
Tak,
Ale co, tam już się chciałeś wycofać? Nie, no tam jeszcze chyba nie.
nie no, tam sobie jeszcze myślałem, że to tylko ktoś jakieś oszustwo małe zrobił i będzie lepiej, nie? Że to tak nie może wyglądać.
No to rozumiem, że nie spodziewacie się, żeby do mety było tak łatwo jak teraz, tak?
Nie, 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 nie.
Coś tam, coś tam, ojciec dyrektor wam wymyśli, żeby wam się nie nudziło.
Tak, tak. Zawsze jest jakaś, jest ścieżka normalna, patrzysz, gubisz traka, jest jakaś dziura w płocie u sąsiada i w nią jedziemy, no.
No jak?
To jest najdziwniejsze.
Niektórzy mówią, że jak jest łatwo, to na wschodzie mi gość powiedział, mówi, kurna, jadę tyle kilometrów, nic nie ma, chyba się zgubiłem. <laughs> Aż mnie pyta, mówi, ty to ja na traku jestem, bo jakoś tak łatwo ostatnio. Trzymajcie się w takim razie. Powodzenia. Na jakieś machnięcie na koniec epickie.
Ej, włącz Wisłę, będziemy śpiewać jeszcze.
Nie słyszysz? Ja Wisła, ja Wisła!
<laughs>
Ja Wisła, ja Wisła! Jak mnie słyszysz? Ja Wisła, ja Wisła! Ja Wisła, ja Wisła!
No słuchajcie, dla takich ujęć warto filmować, naprawdę.
Takich ujęć warto jechać.
Dziękuję wam.
Dzięki.
Trzymajcie się.
Cześć.